Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Śladami Czterech Łap. Dzisiaj przychodzimy do Was z kolejnym filmem i jak co roku pokażę Wam, co zabieram na wakacje nad morze dla Luny. Luna jedzie z nami, Lady niestety zostaje, Franek też, ale będą się nimi opiekować moi dziadkowie. Także tutaj im też zostawię jakieś jedzenie, jakieś rzeczy, żeby się nimi właśnie zajmowali. A Lunkę bierzemy ze sobą i w tym roku jedziemy do Gdańska, na Stare Miasto, więc naprawdę bardzo się cieszę. Gdańsk to jest w ogóle jedno z moich ulubionych miast i już się nie mogę doczekać, kiedy tam pojadę i będę dla Was mogła nagrywać vlogi. No i dla Luny spakowałam, dla Luny rzeczy spakowałam taką torbę. Jest to ogólnie taka torba do noszenia psiaka. Ja ją kupiłam właśnie we Władysławowie w zeszłym roku za jakieś dwadzieścia pięć złotych, także naprawdę bardzo mało, a jest ona mega pojemna. Ja raczej jej nie będę nosiła, bo ona będzie sama chodziła, ale właśnie ją wzięłam tak, w razie czego może się przydać, ale właśnie na rzeczy dla niej. Co roku nagrywam podobne filmy, ale jednak ta zawartość torby troszkę się różni, więc postanowiłam, że teraz też to nagram. No i tutaj od razu widać kupoworki. I my ogólnie jedziemy na pięć nocy, no i wychodzi jakieś sześć dni około. I właśnie wystarczy nam jedna rolka, wziąłem tutaj pełną rolkę. W takiej tutaj kieszeni z przodu mamy taką mini apteczkę. Znajduje się w niej tutaj taki, taka właśnie, nie wiem, taka taśma do przyklejania gazików. Tutaj są właśnie gaziki, dwie sztuki, taki mały plasterek, taki wyrywacz do kleszczy. I tutaj jeszcze mamy taki szampon, to jest taka próbka. Raczej jej nie będziemy kąpać, ale ewentualnie jeśli by się w czymś wytarzała czy coś, to warto mieć, więc biorę taką próbeczkę. Ona ma tutaj piętnaście mililitrów, to na jedną kąpiel wystarczy. I tutaj już chyba nic nie ma, oprócz właśnie yy, książeczki zdrowia. Na boku posegregowałam sobie te rzeczy na jakieś kategorie i najpierw Wam może pokażę akcesoria spacerowe i biorę jej mm, tutaj taki e, zestawik z Amiplaya. Są to takie szelki guardy e, i do tego jest półtora metrowa smyczka. E, I ogólnie ona też w tym będzie w samochodzie, jak się gdzieś zatrzymamy, to też to będzie miała. Do tego biorę jeszcze mm, obróżkę. Raczej będzie chodziła w tamtym zestawie, ale w razie czego, jeśli coś by się stało y, z szelkami, no to mam obrożę. I jeszcze mamy linkę treningową. Ona jest akurat nowa, dopiero co odczepiłam metkę. Jest ona firmy Trixie, jeszcze jej nie używaliśmy. I ona nie ma rączki, tylko można sobie zawiązać albo po prostu trzymać za ten sznurek.
E, I to jest pięciometrowa linka. Tam ogólnie też niedaleko będzie psi park, więc myślę, że się tam wybierzemy. E, biorę też jeden podkład higieniczny, e, w razie czego, żeby jej rozłożyć. Ona nie, nie załatwia się na takie, ale w razie czego wiecie, w razie wymiotów czy coś w tym stylu, żeby mieć co położyć. E, dalej mamy taki kocyk. To jest taki większy kocyk. Właśnie na plaży, żeby rozłożyć czy coś. Tutaj mamy ręcznik, żeby ją wytrzeć, jeśli by się kąpała, czy po prostu pływała. I zamiast legowiska biorę jej taką, taki materacyk, jakby, bo ona raczej będzie z nami spała. Ale tutaj mam właśnie taki materacyk. Tutaj ma taki materiał minki, chyba tak się nazywa. Ona mm, go bardzo lubi i ona ma, miała go włożonego do legowiska. I ona właśnie na nim śpi, więc nie będę jej brała całego, tylko właśnie taki, taką gąbeczkę. Do tego mam jeszcze tutaj mm, taką bluzeczkę. O, tutaj burza się na dworze zaczyna, ale mam nadzieję, że uda mi się dokończyć nagrywać ten filmik. I tutaj właśnie jest ta bluzeczka. Jeśli w razie gdyby wiało, czy było troszkę chłodniej, to jej pod szelki założę. Mam tutaj jeszcze dwie pluszowe zabawki. Luna właśnie z zabawek najbardziej lubi takie malutkie pluszaki. Lubi też za nimi aportować. No i biorę jeszcze taką maleńką piłeczkę, w razie czego, jeśli by się chciała jednak taką pobawić. Ona raczej lubi tylko pluszaki, ale wolę mieć. Z akcesorii pielęgnacyjnych biorę jej szczotkę. Ta szczotka jest z nami naprawdę bardzo długo, bo jak Luna ma już ponad cztery latka, to ona właśnie już jest z nami prawie cztery lata ta szczotka, ale nam, no służy nam, chociaż troszkę się powyginały tutaj te druciki i niedługo będę kupowała nową, ale naprawdę Wam polecam takie szczotki, bo fajnie w miarę wyczesują, też nie są jakieś drogie, a właśnie mm, nie psują się. I tutaj mamy jeszcze takie płatki do czyszczenia oczek. Tutaj było sto sztuk, ale biorę całe opakowanie, bo tutaj niecała połowa została. A Lunce w upały często łzawią właśnie oczka, to jej piasek wpadnie i trzeba częściej przymywać. Biorę jeszcze takie podwójne plastikowe miski. One mają tutaj takie antypoślizgi. I ogólnie w tym będzie miała cały czas wodę. I suchą karmę rano będzie w tym dostawała. Na mokrą karmę biorę dla niej taką tackę, ona jest brudna, bo dopiero ją za chwilę umyję. Ale właśnie bym o niej zapomniała, mi się przypomniało przed chwilą, więc teraz ją będę musiała umyć i dopiero ją spakuję. I jeszcze mam taką miseczkę składaną, ona jest naprawdę mała, też już ją chyba mamy z dwa lata i nam się świetnie sprawdza, w ogóle się nie zniszczyła i my ją właśnie używamy gdzieś na plaży albo na spacery na wodę, bo zazwyczaj są takie wielkie, dostępne gdzieś po trzysta mililitrów, a tutaj jest naprawdę taka malusieńka, akurat żeby troszkę wody nalać dla niej.
Biorę tutaj czystek, wzięłam sobie do takiego małego pojemnika z miarką. Odmierzyłam właśnie jej porcję na sześć dni. Z jedzenia biorę dla niej jedną puszkę Animondy Gran Carno, to o smaku wołowiny i łososia ze szpinakiem. I do tego jeszcze sucha karma. Tutaj też odmierzyłam jej porcję, w razie czego wzięłam na siedem dni, bo ona ogólnie je suchą karmę tylko trochę na śniadanie, bo ona woli jeść mokrą, więc tutaj wzięłam jej tylko, yy, no w razie czego yy, więcej. No wiecie, zamiast na sześć dni, na siedem dni. Ale myślę, że przywieziemy, przywieziemy trochę z powrotem, chyba że zje w samochodzie. I ostatnie rzeczy to już są smaczki. Yy, wzięłam jedne otwarte smaczki, bo tutaj mamy z wiejskiej zagrody, yy, zostało jeszcze około dziesięciu takich kawałków i ona je bardzo lubi. Yy, więc yy, tutaj wzięłam resztkę. Yy, dalej mamy takie sandwicze z Wolfa o smaku kurczaka i dorsza chyba. No Luna ogólnie kocha te smaczki, a one są fajne, bo można zjeść taki cały plaster jako przekąskę albo pokroić na takie kwadraciki jako właśnie na treningi. No i myślę, że yy, właśnie nam się przydadzą, jeśli będziemy gdzieś na plaży, że, żeby coś przekąsiła, yy, czy właśnie w tym psim parku. I ostatnie, ostatnia rzecz, jaką biorę i ostatnie smaczki, yy, to są takie z Roses Farm, nie wiem jak to się czyta dokładnie. I to są takie, piszę, że takie mini serduszka, ale jednak ja to wyczuwam, że one są dość sporych rozmiarów, ale są naprawdę miękkie, więc będzie można je przekroić na pół. pięćdziesiąt gramów. No i myślę, że nagramy Wam test tych smaczków. Zobaczymy, czy Lunce posmakują. Luneczka tu przez cały czas siedzi i patrzy. Dam jej teraz smaczka. Ona też jest troszkę wystraszona burzy, ale no tutaj siedzi i pilnuje, czy wszystko dla niej pakuje. Smaczny pieseczku.
My już jesteśmy tutaj w mieszkaniu. I teraz postanowiłam, że Wam zrobię taki apartment tour, coś w tym stylu. Luneczka już tutaj biega. I naprawdę jestem jak na razie zadowolona. Jesteśmy tutaj dopiero niecałe pół godziny. Jeszcze Wam pokażę widok za oknem, bo to jest chyba najlepsze. To jest łazienka, Luneczka tutaj jeszcze nie wchodziła. No i tutaj, o matko, nie włączyłam światła, tylko włączyłam klimatyzację. No i tutaj tak ona wygląda. Tutaj jest takie lustro mniejsze nad umywalką, a tutaj jeszcze takie większe z takimi ledami, które w sumie pełnią tutaj funkcję światła. Obok łazienki tutaj mamy kuchnię. Jest ona naprawdę bardzo przestronna. Luneczka. Ona jest w ogóle tutaj na razie zdenerwowana tą nową sytuacją. Tak tutaj mniej więcej wygląda. Tutaj cała kuchnia jest wyposażona w różne kubeczki, sztućce. To jest taki dwuosobowy stolik z takimi dekoracjami. W ogóle mega mi się podoba wystrój tego wnętrza. Luneczka. Jeszcze nie mamy tutaj bagaży, zostały w samochodzie na parkingu, bo tutaj jest jednak starówka i mamy chyba półtora kilometra dalej ten parking. Tutaj są takie w ogóle poroże jelenia, nie wiem, czy one są sztuczne, czy prawdziwe, ale właśnie one pełnią funkcję wieszaków. Tutaj jest też taka szafka, telewizor. Tutaj różne takie detale. Tutaj takie jakby... Tutaj ogólnie jest taki jeden pokój. E, Tutaj są jakby łóżka, e, stół taki bardziej do jedzenia, no bo tam jest na dwie osoby taki malutki, a tutaj właśnie taki, że można sobie zjeść. Różne takie dekoracje. Tutaj storczyk. A za oknem tutaj mamy stragany i starówkę. Tutaj drugie okno i tutaj na razie nie widać, może Wam pokażę później, jak te stragany się sprzątną, bo tam już mamy rzekę. No i po drugiej stronie budynki. Tutaj mamy taki fotel, obrazy.
W ogóle jest tutaj bardzo wysoko, bo jest to kamienica. Tutaj ten stolik. Tutaj mamy widok na restaurację, no i na... Tam widać nawet statki w oddali. Właściwie to nie w oddali, no bo tutaj właściwie to jest kilkanaście kilometrów. E, tutaj łóżko jedne. I tutaj tak naprawdę nie ma szafy, ale jest tutaj mm, taki, no takie dwie duże półki, wieszaki. Co tam, Luneczko? E, są tutaj też lampki, kolejne obrazy. I tutaj, gdy już wejdziemy sobie e, po schodkach, to mamy w ogóle tutaj szybę, żeby nie wypaść. I tutaj jest taki materac e, też do spania. Jest tutaj naprawdę bardzo wysoko, bo tak już, jak już wspominałam, jest to kamienica, więc mamy tutaj e, z pięć metrów wysokości. Luneczka się musi zaklimatyzować na najbliższe sześć dni tutaj. Tak, Nunusiu? Jej się tutaj podoba dywan, bo ona lubi leżeć na takim miękkim. O, dywan najlepszy, prawda? Zaraz będzie jeszcze jadła obiadek taki wczesny, no bo mamy w pół do dwunastej. Ale właśnie jak już tutaj przyniesiemy torby i walizki, to już myślę, że jej dam jedzonko, bo dzisiaj tak naprawdę prawie nic nie jadła, bo nie chciałam jej dawać przed podróżą, żeby w samochodzie też sobie nie wymiotowała, czy coś w tym stylu. Także yy, wyczekujcie następnych vlogów z naszego wyjazdu, bo myślę, że kilka się pojawi. No a w tym filmie myślę, że to już będzie wszystko. Do zobaczenia!